Jak mogliśmy zaobserwować, trener reprezentacji Polski Franciszek Smuda był bardzo zaciekawiony losowaniem drużyn na Mistrzostwa Europy. Z wielką niecierpliwością oczekiwał swoich przeciwników. Witam Państwa. Właśnie zakończyły się losowania grup na Euro 2012. Moim gościem jest Franciszek Smuda, selekcjoner polskiej reprezentacji w piłce nożnej. Panie trenerze, jakie są Pana odczucia po dzisiejszym losowaniu?
Tak myślę, że Andora i Wyspa Świętej Heleny to bardzo dobre gracze. Myślę, że pokusimy się nawet o niespodziankę i będziemy chcieli z nimi wygrać.
Andora i Wyspa Świętej Heleny chyba nie są naszymi grupowymi rywalami.
Nie są? Nie wiedziałem. A kto jest?
To ja mam wiedzieć?
Nie wiem, może pan wie, ja musiałem się drzemnąć, bo nocami sobie dorabiam w hucie szkła.
Panie trenerze, ostatnie pytanie. Czy wyjdziemy z grupy?
Trudne pytanie pan redaktor zadaje, ale no na pewno kopniemy piłkę, na pewno.
Wiadomości sportowe, Jakub Potynowski, Paryż.